Aktualizacja po jakimś czasie, słuchajcie. Jestem tu. Mam zamocowaną stacyjkę. No i teraz to wszystko muszę podłączyć. Robię to takimi. Spójrzcie. Tak, kondonik, konektor. I na przykład to jest podświetlenie skali prędkościomierza. Sobie taki kawalątek zrobiłem. O, i go będę tam podłączał. Ten trochę dłuższy, czyli tak, ten tam. O. Tutaj tyłem. Do drugiej są dwie żaróweczki. Jest sporo podłączeń jak na taki prosty układ. Ten też wsunę, a ten tutaj idzie. Te żaróweczki zapalają się po włączeniu świateł mijania. Jest. Taki tutaj podłączenie jedno jest. Tak? No i tak reszta tutaj. Mam cały woreczek. Stacyjkę rozkminiłem, bo ona była, musiałem trochę poczyścić, zregenerować. Ona ma 5 pozycji. Spójrzcie na to. 5, 6 pozycji ma ta stacyjka. Coś niesamowitego. To jest ona. No. O, zobaczcie, od 0 do 5. Tu sobie spójrzcie, nie będę tego czytał, jak one są rozłożone na kluczyku. I tak to trzeba podłączyć, no. Cały schemat tu od MZ-ki ładnie mam, polski. Tam mam rozpiskę kolorów, które wykonałem. I to wszystko muszę teraz tutaj wbić. Są ruch, klaksony, te flash jest, no wszystko to muszę podłączyć. Pokażę Wam, jak to za chwilę będzie wyglądało. To jest lampka luzu. Tu mamy lampki, tak, lampka luzu, lampka ładowania i jednocześnie ona mruga, jak kierunki chodzą. I tu jest lampeczka świateł długich. Nie mam jej tutaj na schemacie w ogóle lampki świateł długich, natomiast no tu była, więc ja ją sobie pozwolę podłączyć. Nie wiem jeszcze jak, ale tutaj gdzieś ona tutaj przychodzi ta lampeczka, to takie coś ma.
Masa i lampkę zaraz to tam. Wszystko się zrobi. Ok, dobra, działam dalej. Pokażę Wam tutaj po zakończeniu. Muszę go wyczyścić, bo stał sporo czasu nieruszany. Stała nieruszana MZ-ka. Tam przerabiałem też ładnie wszystko, spójrzcie, to wszystkie te kondoniki są tu pozakładane. Podejście, akumulator właśnie ładuje. I biorę się za kończenie tego. Spójrzcie, jak to wygląda po jakimś czasie, po paru godzinach. Tam jest taka gąbka. To jest oryginalna gąbka DDR-owska, w której siedzi oryginalny DDR-owski przerywacz. Stacyjka jest DDR-owska. No, tak to tam wygląda. Dobra, słuchajcie. Tu kierunki właśnie podłączyłem. Wszystko jest ładnie zaizolowane. Tam elegancko to wygląda. Wszystko super. Kierunki tam chowam. I co? I biorę akumulator. O. Tak, i tutaj wejdzie lampa, nie? Co mi tu zostało? No zostało mi, to jest do żaróweczki pozycyjnej, tam na taki zestyk specjalny jest na sprężynce, zacisk. I to tu muszę sprawdzić, które jest długie, które krótkie w żarówce i to tyle. Podłączymy tu żarówkę, podłączymy akumulator, bo to tak naprawdę wszystko jest zrobione. No dobra. No spójrzcie. Tu mam podłączone wszystko. Lampa cała podłączona, akumulator podłączony. Teoretycznie tak, no to odpalamy. To jest pozycja 1. Tu jest, tak jak tam widzieliście na filmiku chwilę wcześniej, to jest pozycja awaryjnego zapalania. To jest pozycja pozycji, tylko pozycji można wyjąć kluczyk. To jest wyłączenie motocykla, to jest zapłon. O, i co mamy? Lampka ładowania i jednocześnie kierunków i kontrolka luzu. Elegancko świecą. Co tu na zapłonie? Pod spodem jest flash, czyli nie. Mamy tutaj mrugnięcie, tu mamy klakson i kierunki. No, jak chodzą jak cię mogę. Drugi. Przy wyższym napięciu i obciążeniu on się zachowuje inaczej, no to jest taki system durny. Dobra, chodzą. Z tyłu też.
Pomrugują sobie. Dobra. Co tu na zapłonie jeszcze? Stop. Aha. Nie pali mi się z tyłu pozycja, tak? To jest teraz zapłon i pozycja, a to jest zapłon i światło jeszcze. Poczekajcie. Tu mamy przełącznik świateł. Długie, krótkie. I tu się lampka zapala. Muszę ten kołnierzyk naprawić niebieski, bo pękł. I mamy światło. Ale z tyłu nie ma... A stop? O, nie ma stopu i nie ma pozycji z tyłu. O, ciekawe. No dobra, ale tak to działa. Nie ma z tyłu stopu, nie ma pozycji. Muszę sprawdzić, czy tam jakaś masa się nie... Tam też z tyłu kładłem, nie? No dobra, słuchajcie, to także tak to wygląda. No cóż. Wynika, że część elektryczną mam skończoną. Ale nie mogę się powstrzymać, żeby wam pokazać. Słuchajcie, cyk, zapłonik, klaksonik, fleszyk, czyli mrugnięcie długimi. Tam jest pod spodem. Cyk, cyk, jest. Luz, tak, tutaj deptam na biegi. Patrzcie, co się dzieje. Kontrolka luzu działa. Hamulec. Tu naciskam. Bomba. Kierunkowskazy działają. Ta kontrolka wtedy mruga. Musiałem zmienić żarówki, wiecie co, bo to były jakieś żarówki, to miałem cały komplet żarówek kupionych, więc wymieniłem w kierunkach 21-watowe, w stopie 21-watowa, a w... Właśnie, jeszcze pozycja, tak? Dobra, kierunki chodzą, a w pozycji tylnej... Czekajcie, włączmy pozycję. A w pozycji tylnej jest 5-watowa, ta z małą główką taka. Dobra, czyli zapłon, zapłon plus pozycję i zapłon plus światła. Krótkie, długie. Albo już sam nie wiem, które są które. No dobra, ale działa. Lampka się zapala na niebiesko. No więcej nic nie ma. Tutaj stop się zapali, tak?
Elegancko. Przedniego stopu nie ma na manetce. No dobra. Te bezpieczniki wyłączam. Cyk, cyk, cyk. Teraz są pozycje z możliwością wyjęcia kluczyka, bez zapłonu. A teraz jest nic. A tam na pozycji 0, tamtej piątej, to jest połączenie z alternatorem tego tutaj prądnicy tej bezpośrednio na zasilanie motocykla. Jak się pcha, to się światło upalą i odpala, nie? Bez zapłonu. No dobra. To tyle.